Teraz, albo nigdy, czas ruszyć w drogę. Zostawić domek, zabrać w podróż, tylko diaksy. I żelazo, trochę pochodni. No i też zbroja i narzędzia. Koniec teraz, albo nigdy, to ze przygody. Długo zmękałem, ale w końcu powiem teraz. Albo nigdy, nie da się wiecznie. Jak hamper siedzieć w twojej budce z kobla. Spawner, przed sobą ma Stań z nim, tak twarzą twarz, bo siłę masz Teraz, albo nigdy, ruszam w jaskinie Ze strachem w gaciach, w końcu na tym dybie życie Tylko jedno, jestem hardkorem Kto ze mną zawsze skończy w grobie Bo już teraz, albo nigdy, chcę wiele przeżyć Dobrze, że noce Moim łóżku. Ile piance już bez przesady ja też chcę pożyć chociaż teraz wiem, żeby bo czuć to coś trzeba że... Bo już nadszedł czas Teraz albo nigdy Czas na przygodę Bo to co w życiu ważne jest to tylko właśnie Te przygody odkrywać piony Może też znajdę w końcu ten grzybowy Teraz albo nigdy już się nie boję Bo z takim mieczem taką zbroją mogę zrobić Chyba wszystko tak jak i I zabić z boka to wyzwanie dla mnie teraz Albo no nigdy, wyruszam w drogę, zostawiam domek, biorę podróż tylko w I żelazo, trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia Koniec! Trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia Koniec teraz, albo nigdy, to ze przygody Długo zmykałem, ale w końcu powiem teraz Albo nigdy, nie da się wiecznie, jak kamper siedzieć w swojej budce z kobla Spa.